Kochani, chciałabym teraz coś ogłosić i to jest bardzo, bardzo ważne. Dlatego proszę o waszą pełną uwagę. Gotowi? Uwaga! Okropnie się nudzę.
Oh, my też.
No okej, ale ja najbardziej.
Nie, bo ja tak się nudzę, że chętnie posłuchałabym, jak Fernessa opowiada o roślinach.
O, to takie... Zaraz. To był komplement czy obraza?
Obydwa?
Musimy wymyślić coś nowego. Bawiliśmy się z rekinami i dinozaurami i mieliśmy konkurs tańca z małpami.
Który powinniśmy byli wygrać. Małpy oszukiwały.
Slate.
No wiem, wygrały uczciwie. Miały naprawdę świetny układ i nieźle się ruszały.
Potrzebne nam nowe wyzwanie.
Tak, ale nie pojawi się nam znikąd przed oczami. A propos, widzę różne dziwne obrazy, a słowa zaczęły mieć zapach, czujecie?
Nie.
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 To znaczy, że będę mieć telewizję.
I co widziałaś?
Nasze następne wyzwanie.
Zaczekajcie momencik. W przyszłości ludzie będą sobie rzucać wyzwania, żeby wylać na siebie lód z wiadra?
Tak!
Wow! Ludzie z przyszłości mają pazur!
Nie powiedziałabym.
Cóż, nasz Cave Club na pewno nie da się pokonać jakimś tam ludziom z przyszłości. Oni wysypują sobie lód z wiader na głowy, więc my zrobimy coś o wiele lepszego. Wskoczymy do lodowatej rzeki!
Tak!
Jak się wygrywa to wyzwanie?
Ludzie z przyszłości robili to, żeby zwiększyć świadomość na temat... A, sama nie wiem, ale pamiętam, że był to bardzo szczytny cel.
Mówiłam, że ci goście mają pazur!
Więc jaki my mamy cel?
To chyba oczywiste. Naszym celem jest walka z nudą.
I co będziemy robić?
A może zobaczymy, kto najdłużej wytrzyma w zimnej wodzie. O, a za dino-odjazdowe sztuczki przyznamy dodatkowe punkty.
Wchodzę w to.
Ja też!
I ja!
Ja też wchodzę do rzeki.
Juhu! Jest mi tak dobrze, tak fantastycznie, tak... Zimno.
No i? Jak było?
Zęby nadal szczękają.
Ej, ja też chcę takie zęby. Moje są zbyt leniwe. Siedzą w buzi i nawet nie szczękają. Teraz ja!
Wow! Naprawdę T-Rextra!
Tak, rzeczywiście. Roaralai, nic ci nie jest?
Ja potrzebuję pomocy. Skończę jako dinorożek lodowy. A nie, wszystko gra. Tajra chce mi pomóc.
Przyszłaś w idealnym momencie i jak zwykle masz boskie włosy.
Nie lubię się chwalić.
Fakt, kochasz się chwalić.
<laughs> Racja. Cóż za gracja, cóż za styl, cóż za... kra lodowa! O, a przynajmniej od razu przyłożyłem zimny okład. O.
Ej, jeśli nie wejdziesz do wody, to się nie będzie liczyć. Slate? Slate! Nie dryfuj na krzek, gdy do ciebie mówię.
No dobra, skakanie do wody nie skończyło się najlepiej, więc ja wejdę do rzeki bezpiecznie i powolutku... Nie mogę się ruszyć i coś mnie mizia po stopach.
Mizia miło czy niemiło?
Nie wiem co to, więc niemiło. Pomocy!
Hej! Złowiłaś ryby! Nieźle!
O, chyba już wolałam się nudzić.
Dobrze, Tello, twoja kolej!
Podziękuję. Poza tym miałam kolejną wizję z innym wyzwaniem, które ludzie z przyszłości nazywają robieniem deski. Ale żeby ulepszyć to wyzwanie, proponuję deskę ze zwierzakami.
<laughs> I to rozumiem. Już zapomniałam, jak było mi zimno i mokro.
Mnie to jest nawet teraz ciepło i mokro. Zaraz, dlaczego jest mi ciepło i mokro? O, Tagi, no weź! Ech.
Och, Slate. <laughs>